Siemanko, jestem Ariel, a to druga część przygód z Macedonii na moim Eurotripie. Dziś odwiedzimy kilka miejsc takich jak twierdza czy sanktuarium oraz zahaczymy stolicę Macedonii, czyli Skopje. Zostańcie i oglądajcie dalszą część Macedonii.
No to siemanko, ja już jestem już w aucie i jedziemy jeszcze na jedną miejscówkę tutaj blisko tego jeziora. Jest to klasztor świętego Nauma. Ma bardzo wysoką opinię i ocenę i jestem ciekawy, jak to wygląda, i też będziemy jechali po prostu promenadą jakby, tak? Blisko, blisko właśnie wybrzeża, więc mam nadzieję, że będzie ładne, atrakcyjne do zobaczenia. Co, fajna miejscówka czy nie? Zaraz zobaczymy na żywo, co? My jedziemy jeszcze kawałek dalej, ale może tutaj bym się zatrzymał, żeby wam dograć jakiś kawałek przebitki, żeby to ładnie wyglądało. Co wy na to? Wiem, że się zgadzacie. Chyba mi powietrze jednak ucieka, bo pokazuje mi teraz jeden przecinek osiem bara, było dwa trzy. W ogóle jakby z wszystkich opon mi trochę zeszło. O jest. Najgorzej. Mam nadzieję, że dojadę na tej oponie do Polski. Nie będę szalał ani nic. Będę uważał na dziurach. Zobaczymy. Jak co, to będę wam relacjonował wszystko na bieżąco. Dobra, koniecznie tu trzeba dronem polatać, bo praktycznie nic nie widać, a nie będę zjeżdżał tam na dół, bo nie będę. Widzieliście w ogóle właśnie, jak to tam wyglądało? Super, co? Kurde, szkoda, że szybciej nie wiedziałem. Tak pewnie bym został sobie tam może na jedną noc albo coś, bo taka fajna miejscówka. W sensie takie domki w ogóle, coś innego troszeczkę. Takie Malediwy w Macedonii. No, ale no niestety. Ale dla was, jeżeli będziecie tutaj, to zawsze możecie coś innego, nie? Bo czasami bez sensu może w mieście, tym bardziej, że on nie jest jakoś turbo daleko do tego miasta, a zawsze coś innego, nie? To my jedziemy e, na nasz cel. Jeszcze kawałek.
W drodze do pierwszego punktu okazało się, że z oponami jest dosłownie dyntka.
Widzowie, jest Lipton, ponieważ powietrze mi mocno ucieka. Mam nadzieję, że dojadę na tej oponie do Polski. Normalnie było słychać takie psss, więc szybko chyba wracam do tego Ochryd, żeby znaleźć jakąś wulkanizację, żeby mi na nowo to zakleili. Masakra! Kurde, jak nie urok, to sraczka. Nauczka dla mnie, że i w sumie dla was też nauka, że jeżeli coś wyskakuje, komunikat, nie olewajcie go, od razu zatrzymujcie się i sprawdzajcie, o co chodzi. Bo szczerze mówiąc, jakbym od razu zobaczył i może bym usłyszał, chociaż miałem postój i byłem zobaczyć i nic nie słyszałem, więc mogło się to później stać. No ale sam fakt, że bardzo prawdopodobnie bym nie miał po prostu tyle czasu straconego, nie? Ale no cóż, my bad, więc nauka na przyszłość.
Ogólnie, jak sprawa wygląda. Opony naprawione, w sensie wymienione na używane. Dalej zajadę zapewne, tam, tam to ogumienie już się nie nadawało, tam te łaty w ogóle się odklejały, więc widzimy się pod twierdzą. To jest jakby takie w ogóle miasto, stare miasto w granicach tej twierdzy. Tu są mury, a twierdza jest aż tam wysoko. Może pójdę tam do góry, zobaczymy. Zobaczymy, jak tam będzie wyglądać. Widzimy się u góry. Dobra, pokazuje mi, że już jestem praktycznie na miejscu. Chciał tutaj najchętniej gdzieś sobie dronem polatać, ale widoczki się zapowiadają zacne. Więc jak ktoś nie ma drona, no bardzo polecam. O Jezu, jak ciepło. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, ja już nie będę raczej wchodził sobie na te mury, sobie dronem przelatać, a widzę, że jest mniej ludzi tutaj, więc sobie wzniosę się dronem i polatam. Mam nadzieję, że przebiteczki ładne, fajne, fajne widoki na całe jezioro, jezioro Ochryd, więc naprawdę po, polecam. A ja teraz sobie schodzę na dół i jadę tam, gdzie na samym początku chciałem dzisiejszego dnia pojechać. Mi się nie udało z powodu opony, więc oglądajcie dalej, bo wydaje mi się, że będzie bardzo warto tam jechać, zobaczyć. Ale zobaczcie, jakie piękne widoczki tutaj są, no. Nawet sama ta droga tutaj już, która prowadzi do tej twierdzy, robi robotę, zobaczcie sami. Hello. Okay, thank you. O co tutaj chodzi? Co, ja będę musiał tu zaparkować? Nie będę mógł jechać dalej? Serio? No no to wychodzi. Panie i panowie, dupa. Będę musiał dalej iść z buta. To idziemy, mili państwo, zobaczyć, co kryje to sanktuarium Macedonii. Zobaczymy. Let's go i widzimy się na miejscu.
Siemanko, co tam u Ciebie? Może szukasz pracowników do swojej firmy? Jeżeli tak, to Agencja Pracy iWork może to zrobić za Ciebie. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą, wszystkie informacje znajdziesz w linku umieszczonym pod tym filmem. A ja tylko od siebie mogę dodać, że dziękuję Agencji Pracy iWork za współpracę podczas tworzenia tego Eurotripa. Dzięki i polecam.
To plażyczki, w ogóle to jest tak wszystko poozdabiane. Tak nie poozdabiane, ale tak infrastruktura jest bardzo ładna zrobiona.
Że, że aż miło. Powiem wam, jestem w szoku. No kawałek dalej, a już tutaj taki bardziej macedoński raj bym powiedział. Też tutaj jest niedaleko granica z Albanią, więc super, super. No zobaczcie, piaseczek jest w ogóle na plaży, więc no kurde, no baja powiem wam. No, ekstra ludzie się kąpią, leżaczki są, parawanów nie ma. Ej, no fajnie, miło, naprawdę. Zaraz sobie tutaj gdzieś polatam dronikiem, no to już w ogóle będziecie mieli ładne widoczki. Ej, no super, super. Tutaj Macedonia mi się podoba, coś innego. Dobra, mam nadzieję, że widoczki wam się podobają. Ten kościółek tutaj jest malutki, ale ta sama, ca-, cała ta miejscowość też jest malutka, ale naprawdę bardzo fajnie tutaj wygląda. Jest atrakcyjnie. Jakby powiem wam szczerze, że bardziej bym wolał tutaj zostać niż w Ochryd. Naprawdę. Ładnie tutaj jest. Jeszcze wejdę sobie bliżej, zobaczyć jak ten kościółek wygląda, więc zobaczycie to z bliziutka. I ja też. W ogóle jaka to jest chi-, chillerka, nie? No ekstra. Tu pan sobie gra na skrzypkach. Naprawdę super to wygląda. Okej, tutaj jest ten plac, a tu jest ta kapliczka. Ale te góry, no robią robotę, naprawdę ładnie to wygląda. Widzicie to, Jezu? Mega robota, fajne miejsce. Góry, jezioro. Niedługo jeszcze dzieci widzieli Czarnogórę, tam gdzie jest w ogóle pełno takich miejsc, więc o, ja już się nie mogę szczerze mówiąc doczekać, aby... O, ale to jest cudowne.
Po drodze do kolejnego celu zabrałem autostopowiczów, którzy okazali się być z Polski.
Jakim cudem się tu znaleźliście?
Wiesz co, my stopujemy sobie z Polski przez Słowację, Węgry, Rumunię i Bułgarię.
Okej. Okej. No to też tu kawałek macie drogi, co?
Tak, zaczęliśmy siódmego sierpnia. No.
O!
No i objechaliśmy tą Rumunię, Bułgarię, no i teraz byliśmy w domu autostopowym na zakończenie tego wszystkiego i, i wracamy powoli do domu.
No, no, no. Okej.
Mieliśmy jechać z gościem, słuchaj, takim jechał do Grecji, nas podwoził w stronę tutaj, jak jechaliśmy tutaj do Macedonii.
Okej.
Polak, nie?
No, no.
No Polak podwoził nas, mówił, no ja w niedzielę będę jechał z powrotem e, do, do Polski, no to was,
No, no, no.
Sam zaproponował, że nas zgarnie, dał numer,
wiesz, zgarnę, nie? Dał nam numer telefonu i tak dalej,
Okej, no, no, no.
a teraz cisza w eterze.
ale zero kontaktu.
A, się przestał odzywać, tak?
No, także my już myśleliśmy, że dobra, jak będzie jakiś fajny powrót, taki się, że wiesz, szybko pójdzie, nie?
No.
A tu się okazuje, że jeszcze przyjdzie nam ponownie zwiedzać Skopje, Serbię, no okej.
<laughs>
Okay. Chodź przygodą, nie?
A się tak nie baliście ogólnie jechać e, tym autostopem?
Co ty, stary, nie ma czego tutaj się bać.
Tak?
Ja, ja od ośmiu lat stopuję w zasadzie, nigdy nic się nie stało.
A, okej, okej. O nie, bo ja nigdy nie jechałem autostopem właśnie.
Także jeździłam w różne strony Polski, Europy z różnymi osobami.
No, no, no.
Raz jechałam z koleżanką, więc byłyśmy we dwie dziewczyny.
Jasne.
I nigdy nie było jakiejś takiej sytuacji, że naprawdę coś było nie w porządku.
No, no, no.
Raz mieliśmy sytuację, gdzie zatrzymał się gość ogólnie bardzo podejrzany pod każdym względem.
<laughs> No.
Wsiadłyśmy tylko w akcie wyższej desperacji, bo naprawdę od no, ponad godzinę stałyśmy na słabej miejscówce i nic nas nie brało.
Okej.
Gostek zatrzymuje się, bardzo wulgarny rap, słychać to tak głośno, nie? On cały w tatuażach, łysy i w ogóle, no ale jedzie tam, gdzie myśmy chciały mniej więcej, nie? No to dobra, wsiadłyśmy, nie?
No.
Ja wsiadłam z przodu, ona z tyłu, moja koleżanka z tyłu taka troszeczkę wystraszona jednak, nie, tym kierowcą. No i tak gadamy i może pierwsze, drugie zdanie, a on do mnie, no słuchajcie, bo ja ten, niedawno z więzienia wyszedłem, nie?
Mhm.
E, I jadę teraz do mojej byłej, do dzieciaka, tamtego coś, no, no i gdzieś tam pogadaliśmy, jednak unikaliśmy tych tematów więzienno-rodzinnych, tylko gdzieś tam tak bardziej ogólnie o, o miejscach, które no gdzieś tam on już odwiedził, o tym, gdzie my planujemy jechać i tak dalej.
No, no, no.
No i tam pojechaliśmy z nim, może z godzinkę spędziłyśmy, nie?
No.
Muzyka leciała straszna, ale poza tym z gostkiem dało się pogadać. No i on w pewnym momencie, że a słuchajcie, ja tu jeszcze zjadę na stację, bo sobie chcę kawę kupić, nie?
Mm.
E, no i mówimy, dobra, okej, to my poczekamy. E, on wyszedł, ja na tą moją koleżankę patrzę, ona, Boże, żeby on nas tylko normalnie wysadził i wszystko, żeby było okej.
No, no, no.
No, ale dobra, nie? On wraca i nam jeszcze wręczył po litrowej coli i nas zawiózł tam, gdzie chciałyśmy, także super.
Moich podróżników już zostawiłem za sobą, a ja lecę z wami dalej, więc widzimy się nad kanionem. Ale tu przyjemnie. Jestem właśnie niedaleko kanionu Matka. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Tutaj woda już płynie ładnie, ale zobaczymy, co tam dalej będzie oferowane. Lubicie takie widoczki? Ja lubię. Patrzcie sobie, jak strumyk płynie. Ludzie mają tu chillerkę, ogólnie przyjeżdżają sobie grilla odpalić i w ogóle. Ty, no spoko sprawa ogólnie. Elegancko, ja już zazdroszczę im. Sam bym sobie opierdzielił kiełbasę taką z grilla i w ogóle, więc fajne miejsce. Za chwilę się widzimy na Bronosławie.
No to tak, jedziemy do Skopje, zobaczymy, ile tam jest rzeczy w ogóle do roboty, bo jest osiemnasta i zastanawiam się, czy nie pojedziemy do Kosowa. Jeżeli tutaj nie będzie za dużo nic do roboty, to po co ja mam tu zostawiać na noc? Ale zobaczymy, więc za chwileczkę będziemy w Skopje i zobaczymy, co dają, co tam dają. Dobra, jestem w Prisztinie. Eee, kurde, Skopje. Co tu się dzieje? Przede mną jest jakiś ładny budynek. Sorry, what is a building this?
The government.
A, government, yeah, it's on. Okay, thank you. Dobra, tego budynku nie ma jeszcze na, w ogóle na Google Mapsach. A to jest jakiś taki rządowy budynek, może Senat, Sejm, coś na takiej zasadzie. To wygląda ładnie, ale nie mam totalnie zielonego pojęcia, co to jest. Szczerze mówiąc, zobaczcie sami. Sorry, do you know what is uh, this two building?
Building from training.
Ah, it's uh, some sport, fitness.
Sport fitness, yeah.
Ah, okay, okay, <laughs> because I think...
After sport for fitness, uh, here is sport uh, for fitness maybe.
Yeah. Yeah, okay, thank you. Aj, to zobaczcie, to w ogóle bardzo ładne budynki mają, jeżeli chodzi o jakieś sale gimnastyczne. Beka, śmiesznie, śmieszne. No to w ogóle pff, abstrakcja troszeczkę. No, ale ciekawe. Fajnie, fajnie. Okej, czegoś się nowego dowiedziałem.
Are you vlogging or something?
Yes, I'm Polish YouTuber.
What's your name?
Arielo. Ariel O.
Oh, okay. Bye.
Bye. Ej, no fajnie, fajnie, no kurde. Tego się nie spodziewałem, żeby to tak będzie wyglądało. Ej, to jest chyba jedna z ładniejszych stolic w ogóle. Ej, zobaczcie, jak tam wygląda w ogóle, nie? Ale idziemy tym mostem, bo o tym więcej chodzi, więc później przejdziemy się tamtym. Zaskoczyła mnie Macedonia. Ej, naprawdę, tu jest coś, czego się nie spodziewałem. W ogóle jest bardzo mało informacji o tej stolicy. Naprawdę, ja byłem gdzieś tutaj już tak mega, że powiem, że zrezygnowany, żeby tutaj, e, po co jechać, że tylko przyjadę tutaj w tym miejscu, w którym jestem teraz obecnie i że się zawinę, bo nic tu nie będzie do roboty, a mam ochotę tutaj sobie pochodzić, pospacerować, naprawdę. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Dobra, znalazłem kebaba, który niby jest dobry, dwieście trzydzieści metrów ode mnie. I co? Lecimy na kepsa, nie? W Macedonii jemy kebaba. Mmm, ale ładnie wszystko pachnie. Zobaczcie, jakie pyszne jest gorąco. O. Dobre. Mm, bardzo dobre. Mm. Kurde, najgorzej, że nie można płacić ich walutą. A mam bardzo mało jej, ale mam nadzieję, że za chwilę, że starczy. Jak nie, to do bankomatu będę szedł. Okej, but... Uh, okay, but...
Left, first right.
Uh, yeah.
I need thirty?
five hundred.
Okej, yeah, yeah, yeah. O, nie starczyło mi, najgorzej, ale pięć stówek muszę tego wypłacić, więc jakieś tam drobne, że tak powiem. Idę do bankomatu i będę musiał wracać. O, najgorzej. Hu, ale jedzonko naprawdę bardzo dobrze, ale pali. Nawet sobie nie zdajecie sprawy jak. Dobra, idę do bankomatu, za... odezwę się za chwilę. Okej. Okazało się, że nie mogę mniej wypłacić niż dwa tysiące. Tych pieniędzy tutaj co są. <laughs> Ma denary macedońskie? Kurde, nie wiem, no mniejsza. Ale nie mogę wypłacić, więc trudno. Za resztę zaleję paliwko i tyle. Lecę zapłacić miłym ludziom i tak to będzie. I come back. <laughs> Yeah. Oh, thank you. Thank you, bye. See you. Arielo. Arielo. Yeah. Thank you, bye. See you. <laughs> Dobra, jeżeli chodzi o Skopje, bardzo pozytywny plus. Byłem fakt faktem krótko, bo byłem z dwie godzinki, może trzy, ale no kurde, robi robotę, nie? Ja muszę jechać chyba tam. Bardzo pozytywnie. Dobra, no to co, widzimy się w Prisztinie. Dobrze jadę? Chyba źle.